Cześć, nazywam się Ewelina Piosek, jestem radcą prawnym w kancelarii Mędrecki Wilk i Wspólnicy, gdzie codziennie pomagamy frankowiczom skutecznie walczyć z nieuczciwymi zapisami w umowach kredytów frankowych. Jeżeli jesteś tutaj, to zapewne miałeś bądź wciąż masz kredyt frankowy w B N P Paribas Polska S A. Dobrze więc trafiłeś. Zanim przejdziemy dalej, kliknij subskrybuj, daj łapkę w górę i zostań ze mną do końca. W opisie filmu znajdziesz link do bezpłatnej analizy Twojej umowy kredytowej. Dzisiejszy materiał dotyczyć będzie kredytów indeksowanych lub denominowanych do waluty obcej udzielanych przez B N P Paribas Bank lub jego poprzedników prawnych, takich jak Fortis Bank, B G Z lub Dominet Bank. Jeżeli zawarłeś umowę z którymkolwiek z tych banków, ten film jest dla Ciebie. Pamiętaj, że choć zmieniała się nazwa, odpowiedzialność banku pozostaje ta sama. W umowach tych banków Fortis Bank, Dominet Bank, B G Z czy sam B N P Paribas bardzo często znajdziemy klauzule abuzywne, czyli niedozwolone postanowienia umowne. Postanowienia te pozwalały bankowi jednostronnie ustalać kurs franka zarówno przy wypłacie, jak i spłacie kredytu. Dodatkowo powodowało to obciążenie kredytobiorcy całkowitym ryzykiem kursowym. Postanowienia te powodowały, że rata kredytu była całkowicie nieprzewidywalna dla kredytobiorcy. Niejednokrotnie w umowach tych bank wymuszał objęcie kredytu ubezpieczeniem niskiego wkładu własnego, które chroniło tylko interesy banku. To właśnie dzięki tym zapisom możesz dziś skutecznie dochodzić swoich praw w sądzie. Wiele z tych umów było nieczytelnych dla przeciętnego konsumenta i zawierało postanowienia, które nie pozwalały na rzeczywistą ocenę ryzyka przez kredytobiorcę. Dodatkowo również bank nie uświadamiał i nie przekazywał rzetelnej informacji w zakresie istotnego ryzyka. Tutaj szczególnie warto zaznaczyć brak pewności kredytobiorcy co do kwoty kredytu. W zależności od okoliczności kredytobiorca nie miał pewności, jaką ostatecznie kwotę otrzyma z banku. Mogło to prowadzić do sytuacji, kiedy otrzymana od banku kwota nie wystarczała na pokrycie planowanej inwestycji, na przykład zakupu nieruchomości. Dodatkowo kredytobiorca nie miał możliwości przewidzenia, jaka będzie ostateczna kwota zadłużenia, którą przeliczał bank na walutę obcą. Jest to szczególnie istotne w umowach kredytowych dawnego Fortis Bank, który w całkowicie zależny od siebie sposób przeliczał saldo kredytu. Przeliczenie to następowało bez żadnych ograniczeń i zabezpieczeń po stronie klienta. Zgodnie z prawem klauzule abuzywne nie wiążą klienta od samego początku, czyli tak naprawdę jak gdyby umowa nigdy nie została zawarta. I to właśnie one otwierają dziś drogę do unieważnienia umowy w sądzie. No właśnie, ale czego mogą żądać kredytobiorcy przed sądem? Jeżeli Twoja umowa kredytu zawiera postanowienia abuzywne, możesz żądać przede wszystkim unieważnienia umowy kredytowej. W ostatecznym rozliczeniu z bankiem bank będzie zobowiązany do zwrotu na Twoją rzecz wszelkich nadpłat poczynionych ponad kapitał kredytu wraz z odsetkami ustawowymi za opóźnienie. A jak wyglądają statystyki B N P Paribas Bank Polska w sporach kredytów frankowych? Według sprawozdania finansowego banku za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty W postępowaniach sądowych toczących się przeciwko B N P Paribas Bank Polska zapadły dwa tysiące osiemdziesiąt dwa wyroki prawomocne. Według przedmiotowego sprawozdania w stu siedemdziesięciu jeden sprawach bank uzyskał wyrok korzystny dla siebie. Jednakże aż w tysiąc dziewięćset jedenastu sprawach wyrok korzystny był dla kredytobiorców. Stanowi to niespełna dziewięćdziesiąt dwa procent spraw przeciwko B N P Paribas Bank Polska. Szanse są więc po Twojej stronie. A jak wygląda statystyka naszej kancelarii? Obecnie prowadzimy siedemset dziewiętnaście spraw kredytobiorców przeciwko B N P Paribas Bank Polska. Jednocześnie w aż dwustu sześćdziesięciu sprawach uzyskaliśmy już unieważnienie umowy kredytu. Jak widać, nasza skuteczność jest prawie stuprocentowa. Statystyki mówią same za siebie. A jak wygląda strategia banku? Czy bank B N P Paribas Bank Polska zaskarża wyroki? Bank ten co do zasady odmawia wypłaty środków kredytobiorcom, którzy żądają zapłaty na podstawie reklamacji czy też wezwania do zapłaty. W postępowaniach sądowych B N P Paribas Bank Polska konsekwentnie kwestionuje zasadność dochodzonych przez kredytobiorców roszczeń, wskazując, że umowa jest w całości ważna i skuteczna. Mimo to w ostatnim czasie obserwujemy zwiększenie intensywności propozycji ugodowych ze strony banku, zwłaszcza po wniesieniu pozwu do sądu. Może to sugerować bardziej pragmatyczne podejście banku do postępowania sądowego. Jeszcze do niedawna w niemalże każdej sprawie bank składał apelację. Obecnie na każdym etapie postępowania możemy spodziewać się propozycji ugody ze strony banku. Dodatkowo pojawia się tendencja do rozliczenia już po wyroku pierwszej instancji. Bank rezygnuje z apelacji. To pokazuje, że bank dostrzega siłę argumentów frankowiczów i skuteczność naszych działań. B N P Paribas, jak wiele innych banków, o czym wspominałam, również kieruje propozycje ugodowe. Ale co one oznaczają w praktyce? Najczęściej bank oferuje przewalutowanie kredytu z nowym oprocentowaniem WIBOR, nie do końca korzystnym. Bank ustala nowe saldo kredytu, a umowa może dalej obowiązywać. Jednocześnie w ramach ugody bank umarza część bądź całość wysokiego salda zadłużenia. Niejednokrotnie zawarcie ugody może wiązać się również z powstaniem obowiązku podatkowego po stronie kredytobiorcy. Jak wiadomo, ugoda to kompromis obu stron, zatem jest ona mniej korzystna niż uzyskanie wyroku unieważniającego umowę kredytu. Nawet decydując się na zawarcie ugody, warto przeanalizować ją ze specjalistą pod kątem okoliczności życiowych, prawnych. Każdą sytuację należy rozpatrywać indywidualnie. A jakie najczęściej padają pytania ze strony kredytobiorców B N P Paribas? Mój kredyt jest już spłacony. Czy w dalszym ciągu mogę dochodzić roszczeń przeciwko bankowi? Oczywiście odpowiedź jest twierdząca. Oczywiście. Jak najbardziej można dochodzić roszczeń przeciwko bankowi, nawet przy całkowitej spłacie kredytu wiele lat temu. Wiele spraw frankowych się już zakończyło. Czy nie jest zatem za późno na podjęcie działań? Nie jest za późno, a działania warto podjąć już teraz, bo każdy miesiąc to potencjalna strata. Czy spłata kredytu w walucie od samego początku przekreśla moje szanse na unieważnienie umowy kredytu? Absolutnie nie. Natomiast ocenę każdej umowy warto powierzyć profesjonaliście. A jak to wygląda w praktyce? Może jakiś przykład. Umowa z dwa tysiące dziewiątego roku. Kwota wypłaconego kapitału kredytu to dwieście dziewięćdziesiąt dwa sześćset dwadzieścia osiem złotych i trzydzieści osiem groszy. Kredytobiorcy spłacili ponad dziewięćdziesiąt trzy tysiące złotych oraz pięćdziesiąt osiem tysięcy franków szwajcarskich. Sąd unieważnił umowę kredytu, a bank w ostatecznym rozliczeniu zobowiązany był zwrócić kwotę blisko dwustu tysięcy złotych na rzecz kredytobiorców. Dodatkową korzyścią był brak dalszej spłaty kredytu. Jakie są zapisy powodujące nieważność tej konkretnej umowy? Kredytobiorca zobowiązuje się do spłaty kredytu wraz z odsetkami w terminach określonych w ustępie trzecim. Spłata kredytu następuje w złotych. Zmiana waluty wpływa na wysokość salda kredytu oraz raty kapitałowo-odsetkowej. Kredyty w walutach wymienialnych wypłacane są w złotych przy zastosowaniu kursu kupna waluty obowiązującego w banku w chwili wypłaty. Kredyty w walutach wymienialnych podlegają spłacie w złotych przy zastosowaniu kursu sprzedaży walut obowiązującego w banku w chwili spłaty. Odsetki, prowizje oraz opłaty naliczane są w walucie kredytu i podlegają spłacie w złotych przy zastosowaniu kursu sprzedaży walut obowiązującego w banku w chwili spłaty. Chcesz wiedzieć, czy Twoja umowa zawiera klauzule abuzywne? Skorzystaj z bezpłatnej analizy Twojej umowy kredytowej. Link znajdziesz w opisie do tego filmu. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli materiał okazał się dla Ciebie pomocny, kliknij subskrybuj i zostaw komentarz. W opisie dodatkowo znajdziesz kontakt do naszej kancelarii i więcej materiałów w sprawach kredytów frankowych.